Siemanko, siemanko kochani. No, dostałem właśnie paczkę, dokładnie paczka jest jeszcze w paczkomacie. Zobaczymy, co to będzie. Ja już tak się domyślam, bo tam miało być dla mnie do mnie trafić parę paczek, ale co tam. Zobaczymy, co to będzie. A więc jedziemy do paczkomatu, pokażę wam moją okolicę. No i co? A wam życzę wszystkiego do dobrego, szczęśliwego nowego roku. Komu jeszcze nie życzyłem, więc tobie, czy tobie, czy tobie, wszystkim po kolei życzę szczęśliwego, zdrowego nowego roku i w drogę. No i dobra, widać jak jestem pod paczkomatem. Mam dla mnie paczkę. Aplikacja. Włączam aplikację, żeby nie było. Gotowa do odbioru. O, i jasno na samym dole widać. Już po nią idę. No to mam paczuszkę. Każdy ma paczkę, mam i ja.
Siemanko, siemanko ponownie. Właśnie rozpieczętowuję paczuszkę, ale z kimś tu rozmawiam. Z kim rozmawiam? Artur, odezwij się.
No z Kaniowskim.
<laughs>
Z Kaniowskim. Siemano wszystkim. Ja jestem nieprzygotowany, Mario mnie zaskoczył, jestem nieuczesany, przepraszam. <laughs> Ale pozdrowienia dla wszystkich widzów od Maria. I nie tylko.
No dokładnie, wpadajcie do Artura na Kaniów Czysty, jest zajebisty. Ja teraz, Artur, wiesz, pogadamy za chwilkę, a ja dalej rozpieczętowuję paczuszkę.
Tak jest. Oczywiście, działaj.
No działamy, okej, za chwilkę pogadamy. No heja.
Dobra.
Dobra, jak widzieliście, pogadałem sobie z Arturem, a tu mam paczuszkę od Marcina Easy Rider Shop, motozloty.com. Paczuszka tego. O kurde, panie, to taka torebka. O, żeż w życiu, a żeż tego naukładał tutaj. Jakieś tutaj, dobra, tu strona. Ja się na tym nie znam. Harley Davidson Service and Repair. A, to ten... Nie no. Rewelacja. Dobra, to jest taka jedna rzecz. To jest koszulka Easy Rider. Tu jest druga pewnie koszulka, ale jaka fajna czacha. Nie no, rewelacja. Prawda? Tu mamy... Co to jest? Bikes Whip Week Weba. Największy zlot motocykli nad Bałtykiem. 11-15 sierpnia. A, rozumiem, mam to ludziom to rozdać. Rozdam to im przy okazji. Ale w ogóle, Marcin, to szacun, że robisz takie coś. To jest tego tyle. To jest ogrom. O, może tu są pieniądze w środku. Nie patrzyłem jeszcze. O, jest coś jeszcze. Marilyn Monroe. Tego pana tu nie kojarzę. Tę panią to chyba każdy kojarzy. Welcome to Outright. Nie, Outward. Nie wiem, tam za bardzo nie umiem czytać. To jest tak. Nie, no fajne. Dobra. To jest tak. A, bo to jest... Kurde, to jest ten, tegowane. Fajne bardzo.
O kurde, tu jeszcze tego jest. Dobra. Chyba mi stołu nie starczy. Dobra. Tu mam naklejki. Zobaczcie, tu jest jedna naklejka na tym. Druga, trzecia, czwarta, piąta. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć naklejek. Patrz, lusterka, motocykle są wszędzie. Ale to jego jakościowo fajnie, bo to czuję się jeszcze pod ręką. Nie no, rewelacja. Raz, dwa, trzy. Motozlot, Bystrzyca Kłodzka, 2022 rok. Szósta edycja. To jakiś fajansik. A w ogóle to zapraszam na kanał Pewex Recycling. Co ten gościu odwala, to jest niesamowite. Tu o, papierośnica. Rewelacja. Tu mam płytę. Mam nadzieję, że cała jest. Nie no, Marcin. A żeś mi tu zrobił zakupów? O żeż w życiu. Ej no. Tu mam pewnie wandamkę. Tu jest coś jeszcze. Tu jest, kolejna taka torebka. Bike Week Weba 2022. No, rewelacja. Dobra, tutaj ciasteczka pozostały. Tego. Mam plątaninę smyczek. To się przyda. Coś tu jeszcze, jakie ciężkie jest. O kurde, o panie. Magnesiki jakie piękne, zobaczcie. I jest zapalniczka, ale przepiękna. Zobaczcie, jakie ma graber. Nie no, piękne. Nie wiem. A, bo jest, na pewno jest pusta. Tak, jest pusta, jest nówka sztuka. Ale zapalniczka jest tak piękna. Wow. Tu jeszcze mam <laughs> Wespę. O kurde, rewelacja.
Tu jeszcze mam trzy magnesiki. Torebka. No powiem wam, że stołu mi brakuje na te wszystkie rzeczy, które tu otrzymałem. Z Marcinem ustalimy, co jest na konkurs. Zapraszam do Marcina na kanał oczywiście. No i co, kochani, komentujcie, subskrybujcie Marcina, Marcin Easy Rider. No i dobra, zobaczcie, właśnie tak to wygląda w całości. Easy Rider Shop, motozloty.com. Jestem po prostu zachwycony. Marcin, rozwaliłeś system. I to mega dosłownie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Po pierwsze primo Marcina z kanału Marcin Easy Rider. Po drugie Pewex Recycling, zapraszam na kanał. Gość, który wskakuje do kontenera i naprawdę odzyskuje wszystko do cna. Praktycznie na swoim kanale to widać, co tam robi w tym Wejherowie. No i do mnie, kochani. Jeszcze raz komentujcie, subskrybujcie, bo to ja już po prostu jestem w takim szoku, że wow.